Na wieki ja dla ciebie, ziemio, na wieki trwam, na wieki, gdy zapada zmrok i łączy się z dniem szlak, na wieki w twoim sercu bije mój prosty takt, na wieki ja tu będę, aż ucichnie świat.
Dzień cofnął się o krok, jakby ustępując słowom przy kole. Dwaj posłowie stali na środku placu, w cieniu dębu, który nie chciał im dać schronienia. Ten z miękkimi dłońmi, gładki jak deska świeżo planowana, mówił długo i bez przerw, a każde jego zdanie miało ten sam kształt. Okrągły, wygładzony, nadający się, by go toczyć od grodu do grodu. Drugi oddychał lewą dziurką nosa. Było to słychać w przerwach, które robił pierwszy, kiedy łapał w usta świeże powietrze. Z rozkazu Mieszka, syna Siemomysła. Powtarzał miękkodłoni. Z chęci porządku i pokoju, z troski o wasze plony i waszą zimę. Sprawa, która rośnie jak las, a nie kruszy się jak suchy chleb. Stałam o krok za Krystą, w miejscu, gdzie cień dębu kładł się jak płaszcz, ciężko, ale sprawiedliwie. Słuchałam nie słów, tylko skrzypienia drewna, gdy wiatr próbuje wcisnąć się między belki palisady. Słowa miały smak mosiądzu, chłodnego i gładkiego, nie przyjmowały zębów. Porządek, powtórzyła Krysta bez drwiny. Dobrze, a cena? Miękkodłoni rozsunął ręce, jakby chciał objąć wszystkich i nikogo. Dziesięcina z plonów, co trzeci młody mężczyzna do ćwiczeń i wypraw, gościna dla księdza, gdy przyjdzie. Ziemia w zamian dostaje miecz i prawo pług bez miecza to prośba o głód. Pług bez ziemi to głód pewny, mruknął Piotr przy kowadle, ale cicho. Morgrim siedział pod dębem, ramię oparte o pień, miecz przy kolanie. Nie wyglądał na gościa, wyglądał jak ktoś, kogo drzewo zdążyło już poznać po ciężarze. Oczy miał przymrużone, ale to nie był sen. To był nasłuch. Jakie prawo? Zapytał Jurand łagodnie, jakby pytał o wodę. Prawo, które nie jest gwardią kaprysu, odparł posłaniec. Prawo króla, które będzie skodyfikowane, spisane, powtarzalne. Król? Zdziwiła się jedna z kobiet w chustce z usztywnionego lnu. Mamy księcia. Dziś. Posłaniec uśmiechnął się cienko.
Jutro będzie pan, słowo się zmienia, rzecz zostaje. Drugi posłaniec, ten z lewą dziurką, przestępował z nogi na nogę, jakby całe to gadanie i tak było tylko mostem do czegoś cięższego. Przełknął ślinę, podniósł wzrok, ale gdy spojrzał na mnie, spuścił go szybciej niż podniósł. Przyjęliśmy wieść, powiedziała Krysta. Ale zanim damy swoją, musimy zakończyć to, co wczoraj zaczęło woda. Widzieliście ciało? Miękko dłoni zawahał się o włos. Słyszeliśmy, odparł z ostrożną neutralnością. Plotki lubią rosnąć na bagnach. To nie plotka, wszedł mu w słowo Piotr. To trup leżał nad brodem bez oczu, jakby mu oszczędzono widok waszego porządku. Kilka twarzy drgnęło, parę dłoni dotknęło krzyżyków zawieszonych nieśmiało na rzemykach. Posłaniec z lewą dziurką błysnął wtedy zębami, nie uśmiechem, grymasem. Wilki wyjadają oczy, rzucił, ptaki też nie gardzą. To nie ptaki, powiedziałam, tu ktoś wypił widzenie, żeby samemu widzieć ciemniej. Słowa spadły między nas jak kamień w płytką wodę. Rozeszły się kręgi, najpierw w spojrzeniach, potem w dłoniach, wreszcie w oddechach. Miękko dłoni przestąpił lekko, jakby chciał uniknąć ochlapania. Piękne, rzekł, z tym brzemieniem, które ludzie noszą, gdy chwalą coś, czego nie rozumieją. Ale ja przyszedłem po liczby. Liczby przyjdą, powiedziała Krysta. Najpierw jednak będziemy liczyć kruki, tylko one wiedzą, ilu z nas zostanie przy stole. Na wałach pierwsze krakanie pojawiło się przed południem. Jeden kruk, potem drugi, potem trzy naraz, jakby ktoś sypnął w niebo popiołem, a popiół zamienił się w skrzydła. Siadały na dębie, na palisadzie, na belce nad bramą. Nie bały się ludzi, jakby ludzie byli częścią drewna. Krystyna kazała wynieść wiadra z wodą i postawić je pod palisadą. Nie, by poić ptaki, by gasić ogień, jeśli ogień zapragnie mówić pierwszy. Co robią, kiedy jest ich tyle? Spytała dziewczyna z misą prosa, ta od brodu. Miała na imię Dobrosława, ale nikt tak do niej nie mówił. W grodzie imiona lubiły być krótsze. Mówią o mięsie, odparł Wojsław sucho. Albo o wojnie, czasem o jednym i drugim. Morgrim przyglądał się krukom z powagą. Pod skórą miało się wrażenie, że to nie ptaki patrzą, tylko jakaś stara, wspólna pamięć, która przylatuje i siada. Gniazdo, Powiedział półgłosem. One robią gniazdo w naszych głowach. Kiedy już zrobią, tam się wylęgnie obraz. Jaki? Spytałam, choć już wiedziałam. Krew i woda, ogień i znak. Taki, który nie wyjdzie, jak nie wybijesz deski z czaszki. Odparł. Lepiej mieć inne obrazy, lepiej zrobić swoje gniazdo. Szczur wspiął mi się na ramię i zaszeleścił w moich włosach. Kruki nie drgnęły, były u siebie. W południe Krysta rozkazała zwołać naradę wojenną, choć nikt nie wypowiedział słowa wojna. Wzięto to tak, jak bierze się w płuca dym, który jest nieunikniony. Powoli, przez zęby, żeby nie szczypał. Ludzie stali w półokręgu przy kole, oszczepy w rękach, niektóre tylko dla pocieszenia dłoni. Kobiety stały ciasno, jak ściśnięte deski w dachu. Trzymały się tak, by nie było wiatru między nimi. Dzieci posłano do chat, ale wiadomo było, że będą przy uchu każdej szczeliny. Wilczy tropy idą od północnego boru, zaczął Wojsław. Dwa stada splątane, jakby ktoś je sprowadził w jedno koryto. Zimą zjadały miękkie, co nic nie znaczy. Teraz zbliżają się do ludzi. Wilki to wilki. Prychnął ktoś, nie posłańcy. Gdy wilk idzie za człowiekiem, czasem niesie w pysku rękę innego człowieka. Odpalił łowca. Widziałem. Niech mówią posłowie. Wtrąciła Krysta. Niech powiedzą, co widzieli po drodze. Miękko dłoni obciągnął opończę, a ruch był zbyt płynny, by był jego. Drogi są gładzone, rzeki płytsze, brody bezpieczniejsze, gdy ludzie słuchają jednego głosu. Powiedział, jakby niósł paciorki na tacy. Na północy wiozą sól, na zachodzie wiozą żelazo, na południu wiarę, wiarę. Powtórzył Jurand uprzejmie. W naczyniu glinianym czy w srebrnym. W sercu odparł posłaniec, ale bez serca słowo przyjdzie z księgą. Nasze słowo przychodzi ze snu, rzekł Jurand. I z krwi. Miękko dłoni skinął głową. Nie chciał wojny słów. Drugi posłaniec, ten z lewą dziurką, wreszcie przemówił. Głos miał niższy, szorstki. Widziałem rozkopaną mogiłę przy Brzezinie, powiedział. Ktoś wyjął z niej oczy, zanim jeszcze ciało okrzepło w ziemi. Przez krąg przebiegł suwak zimna. Kto? Spytała Krysta. Ten, co woli widzieć nocą, odpowiedział, marszcząc nos. Ten, co nie lubi, kiedy ktoś na niego patrzy. Poczułam, jak cierni w moim boku. Cienka linia od barku do biodra. Drgnął lekko, jak struna kruki na palisadzie zagruchały, co im się rzadko zdarzało. W ich gardłach brzmiał inny ptak. Dobrze, powiedziała Krysta cicho. Dobrze. Podniosła kij, którym rysowała czasem w powietrzu. Tym razem opuściła go na ziemię. Linie, które nakreśliła, były proste jak furty. Droga od bramy do brodu, od brodu do Brzeziny, od Brzeziny do Świętego Gaju. Potem nalała jęczmiennej mąki z dłoni na tę linię. Mąka przykleiła się do ziemi jak bielmo. Każda z tych dróg niesie nam gościa, rzekła.
Jednego już przyjęliśmy. Skinęła ku Morgrimowi. Drugi przyjdzie z wody, trzeciego przyniosą kruki. A czwarty? Spytał Piotr, bo lubił, kiedy rachunki się domykały. Czwarty wyjdzie spod dębu, mruknął Jurand bardziej do siebie. Kiedy ziemia poprosi. Wiedziałam, że to nie są proroctwa, to były rachuby, które zrobili już raz kiedyś i wyszły. Świat lubił się powtarzać, jak człowiek lubi te same błędy. Idę na Brzezinę, powiedziałam, zobaczę mogiłę. Pójdę? Dodał Morgrim spokojnie, jakby to było oczywiste. Pójdziesz? Zgodziła się Krysta. Ale nie wyciągaj miecza, jeśli nie musisz. Nie chcę krwi twojej na swoich progach. Obca też mi nie smakuje, ale obcą się łatwiej połyka. Wilki? Spytał Wojsław, ich nie ominiecie.
Wilkom powiem nie dziś!
Odparł Morgrim.
Zrozumieją!
Szczur zaskrobał pazurkami po moim ramieniu, jakby się domagał, by go policzono razem. On też idzie, powiedziałam. Wie, którędy wracają zmarli. Brzezina, do której doszliśmy, nie była młoda ani stara. Miała białą skórę i czarne znaki, jak człowiek, który nosi swoje grzechy na wierzchu. Ziemia była tu miękka, jeszcze mokra po ostatnim wietrze. Glina kleiła się do butów jak bieda. Mogiła nie kryła się. Była otwarta jak usta po krzyku. Ktoś rozsunął darni i odkopał twarz delikatnie jak chustę. Oczy. Nie było oczu. Zamiast nich puste doły, które nie krzyczały, bo nie miały czym. Zrobiony świeżo, stwierdził Morgrim, przykucając. Palce nie zdążyły się nauczyć żałoby. Uklękłam po drugiej stronie. Moje dłonie były czyste, ale czułam, jak już pachną ziemią. Położyłam palce na krawędzi dołów, nie dotykając, tylko słuchając przez skórę. Pod opuszkiem kości jest ucho. To wiedziałam od dawna. Kto? Zapytałam ziemię. Kiedy? Nie oczekiwałam słów, ziemia mówi obrazem. Przyszło drgnienie tak lekkie, że mogło być łudząco niczym, a jednak jak drgnienie skowronka, zanim wyda dźwięk, zobaczyłam dwa kształty. Jeden wysoki, drugi niższy. Jeden z miękką dłonią, drugi z twardą. Jeden robiący gesty jak modły, drugi gesty jak rzeźnik. Nie było w tym niespodzianki. Nowe przyszło z innej strony. Cień trzeci, który stał z boku, niemal niewidoczny, jak cień słupa przy południu. Nie robił nic, patrzył, ale jego patrzenie było pracą. Trzech, powiedziałam. Dwóch pracuje, trzeci patrzy. Patron, mruknął Morgrim, albo ten, co boi się brudzić dłonie. Ten, co pije widzenie. Poprawiłam w myśli, ale nie na głos.
Wtedy wilki najpierw zapach, stary, ciepły, z włosem i krwią. Potem cień, przesuwający się wśród brzóz bez najmniejszego dźwięku. Potem oczy, żółte, pewne swoich rachunków. Były trzy, nie więcej stado mniejsze, zwiadowcze. Nie dziś, powiedział Morgrim, choć nie patrzył na nie. Nie dziś. Podniósł się spokojnie, powoli, tak by mięśnie nie przypomniały broni, odwrócił dłoń, pokazał im pustkę, wilki podniosły pyski, powąchały powietrze, na którym wisiało jeszcze żelazo, przesunęły się w bok, równolegle do nas, jak dwa węże pilnujące krawędzi drogi, znikły w bieli i czerni. Rozumieją języki, powiedział cicho Wojsław, który pojawił się bez dźwięku, jak liść. Rozumieją też krew. Krew. Zostawimy ziemi, rzekłam. Tu ktoś zaczął mówić jej w obcym języku. Zamknąć? Spytał Morgrim o mogiłę. Skinęłam, zakrywaliśmy twarz, jak zakrywa się lustro w domu po śmierci. Ziemia przyjęła darń bez oporu. Kiedy skończyliśmy, w ciszy brzeziny otworzył się inny dźwięk. Trzepot skrzydeł, cięższy niż powinien być, kruk usiadł na najniższej gałęzi, tak blisko, że widzieliśmy brud na pierzach. Macie dla nas mięso? Zapytał nas wzrokiem. Jeszcze nie, odpowiedziałam cicho. Jeszcze mówimy. Wróciliśmy do grodu inną drogą, przez skraj pól, gdzie z zeszłego roku zostały twarde kłosy, ostre jak bieda. Po drodze Morgrim mówił mało. A jeśli już, to rzeczami, które brzmiały jak części większej pieśni. Widziałem człowieka z blizną od ust do brody, śmiał się tylko jedną stroną, jakby druga była dla bogów. W północnych grodach księża mówią, że mrok jest w nas, nie w lesie, ale kiedy wchodzą w las, stają się cisi. Zima zostawiła w bagienku kozła z jednym rogiem, drugi. Ktoś zabrał, zawsze zabierają to, co wisi. Nie pytałam, po co to mówisz? Z takich drobiazgów buduje się rachunek świata. Jak z kości i ziół buduje się zupę, która ratuje ludzi od głodu. Słuchałam, czułam, jak we mnie układają się nitki. Woda, ogień, krew, sen, żelazo, pieśń. Czułam też, że kruki na palisadzie nie przyleciały po nic. Przyleciały patrzeć, jak się rodzi coś, czego nie da się odwołać.
Przy bramie strażnik z pryszczami miał już mniej pryszczy i więcej zmarszczek. Skinął nam krótko, jak się skinie sąsiadowi, a nie ludziom od rzeczy większych. Rada? Spytałam. Czekaj, ksiądz, dodał, jakby to było nowe zwierzę w zagrodzie. Przyszedł z posłami, mówi cicho, ale długo. Długo cicho to niebezpieczne, mruknął Wojsław.
Pod dębem stała Krysta, koło nie paliło się ogniem. Paliło się ludźmi, byli zmęczeni. Ale w tym zmęczeniu była decyzja. Obok Krysty stał mężczyzna w ciemnej, gładkiej opończy, z włosami rozdzielonymi jak księga. Nie miał krzyża na piersi, miał go w oczach. Były miękkie, ale nie miękkie w sposób kobiecy. Miękkie jak glina, która czeka na kształt. Pani Grodu, odezwał się, nie pytając, czy wolno. Przynoszę słowo innego światła. Światło samo przychodzi, odparła Krysta, kiedy trzeba. Czasem trzeba mu pomóc, uśmiechnął się łagodnie, albo przynajmniej nie przeszkadzać. Tu nikt nie przeszkadza światłu, rzekłam cicho. Tu przeszkadza się tym, którzy przychodzą po nasze widzenia. Ksiądz spojrzał na mnie tak, jak się patrzy na gorący kamień, z respektem, ale i z gotowością, by go odsunąć patykiem. Widzenia bywają zwodnicze. Powiedział miękko, człowiek, który zbyt długo patrzy w noc, zaczyna widzieć siebie w ciemności i myli się z nią. A człowiek, który patrzy tylko w księgę, zaczyna mylić literę z oddechem. Odpowiedział Jurand, nie ostrzej niż trzeba. My mamy i to, i to ziemię, i słowo, krew i pieśń. Bóg nie jest przeciw krwi, odparł ksiądz. Bóg ją stworzył, ale chciałby, żeby płynęła rzadziej. Niech wtedy zabierze noże z rąk tych, co przychodzą po nasze stoły. Ucięła Krysta. Do rzeczy, ciało bez oczu, rozkopana mogiła, wilki na obrzeżach. Ktoś chce mówić do nas językiem, którym nie chcemy mówić. Ksiądz skinął, ledwie zauważalnie. Złe, przyznał. Złe i stare są sposoby. Twoje? Zapytał Piotr. I wasze, odpowiedział zaskakująco. Tam, gdzie ja położę znaki słowo, wy połóżcie żelazo i pług. Tam, gdzie ja odczytam modlitwę, wy zaśpiewajcie waszą pieśń. Czasem dwie rzeczy razem wyganiają trzecią. Miękko dłoni wciągnął powietrze, jakby nie tego się spodziewał. Czego chcesz? Zapytała Krysta. Najpierw zobaczyć, rzekł ksiądz bez wahania. Potem mówić. Dobrze, skinęła Krysta, pójdziesz z nimi. Wskazała mnie i Morgryma. Jurand też nie chce, żeby jedno słowo było większe od drugiego. A ja, wtrącił Wojsław. Ty będziesz cieniem, odparła, jak zawsze. Kruki krzyknęły w jednym tonie. Nikt nie uniósł głowy, wszyscy słyszeli. Ksiądz nie drgnął, to było jego pierwsze zwycięstwo.
Poszliśmy we czworo. Ja, Morgrim, Jurand i ksiądz. Wojsław szedł bokiem, niewidoczny, ale słyszalny dla tych, co słyszą. Szczur prowadził nas rytmem ogona, jakby miał w nim kompas. Rzeka mówiła szeptem, brzezina mrużyła biel jak powieki. Doszliśmy do mogiły, którą zamknęliśmy z Morgrimem. Ksiądz ukląkł, dotknął ziemi, położył na niej dłoń w geście, który był tak stary, że trudno powiedzieć, czy nowy. Ziemia to księga, powiedział. I nawet Jurand skinął głową. Tylko trzeba umieć czytać. Zamknął oczy, powiedział kilka słów, których nie znałam, brzmiały jak kroki człowieka w kamiennym domu. Obce, ale nie wrogie. Kiedy skończył, cisza była inna. Nie większa, cięższa. Tu było trzech, rzekłam, nim zapytał. Dwóch robiło, jeden patrzył, ten trzeci stoi z boku wszędzie, gdzie idziemy, nie kładzie śladów, kładzie chłód. Widzę dwoje, powiedział ksiądz z wahaniem. Trzeciego nie. Bo patrzysz od światła, mruknął Jurand, a on jest cieniem światła. Co chcesz zrobić? Spytał Morgrim, jak zawsze, kiedy trzeba przejść od słów do dłoni. Zrobić gniazdo, odparłam. Swoje. Zaskoczył mnie uśmiech księdza. Krótki, czysty. I ja, powiedział, ale moje będzie inne, postawimy je obok, niech się uczą. Zebraliśmy gałązki, suche liście, kawałki sznurka, z pozostawionych snopów ułożyliśmy dwa gniazda. Jedno bliżej dębu, którego tu nie było, więc musieliśmy go narysować w ziemi. Drugie bliżej wody, której tu też nie było, więc przynieśliśmy ją w dłoniach z pobliskiej kałuży. W jedno Jurand włożył kościany krążek, w drugie ksiądz mały, drewniany znak, nie krzyż, jeszcze coś między gałązką i zdaniem. Kruki zleciały niżej, jeden stanął przy gnieździe Juranda, drugi przy księdza, trzeci usiadł między, ten między był większy, miał bliznę nad okiem, srebrny włosek jak nitka, popatrzył na mnie z ukosa, jak ktoś, kto przyłapał mnie na czymś, co jeszcze nie zaszło. Czekamy, rzekłam. Czekaliśmy, słońce sunęło się o dwa palce po niebie. Wiatr zmienił zapach. Z daleka dobiegł śmiech dzieci. To była dobra wróżba i zła, bo śmiech łatwo zrywa się na krzyk. Gdy wreszcie przyszło, przyszło od ziemi. Drobny ruch, tak lekki, że można było go wziąć za oddech nornicy. Nie był to oddech. Był to wybór.
W gnieździe przy wodzie poruszył się krążek, drgnął, jakby ktoś go szturchnął palcem. W gnieździe przy dębie drgnęła gałązka, ułożyła się inaczej, kruk ze srebrną blizną przeszedł o krok. Stanął teraz przy moim gnieździe. Spojrzał na księdza. Ksiądz skinął jak człowiek, który potrafi przegrywać bez goryczy. Tu przyjdzie, powiedział Jurand z ulgą, która była ciężka jak kamień tu. Kto? Zapytał Morgrim, bo chciał kształtu, nie tylko cienia. Ten, co patrzy, odparłam. Ten trzeci, niech zobaczy, co to znaczy być widzianym. Wieczór zszedł, szybko wróciliśmy do grodu. Przez kanał cienia między dwoma brzozami brama przyjęła nas krótko. Straże już wiedziały, że tyle wraca, ile wyszło. Kruki siedziały bliżej ludzi niż rano. To też było jakieś zwycięstwo. W środku Krysta czekała bez ruchu, jak posąg, który oddycha dopiero na rozkaz. I zapytała. Przyjdzie do nas, nie do księgi, rzekłam. Nie przez znak, przez pieśń. Kiedy? Nocą. Spojrzałam na dąb, zanim pierwsza gwiazda zdąży potwierdzić swoje imię. A jeśli nie przyjdzie? Zapytał ktoś z tyłu, lęk przebrany za roztropność. Każdy, kto lubi patrzeć z ukrycia, nie wytrzymuje, gdy go wołają po imieniu. Odparł Jurand, a myśmy już zaczęli mówić jego imię, choć go nie znamy. Ksiądz milczał, to było dobre milczenie, takie, które robi miejsce, miękko dłoni patrzył w ziemię, jakby szukał w niej liter. Ten z lewą dziurką oddychał mniej lewą, to znaczy, że mniej się bał albo bardziej nie wiedział, czego się bać. Zrobimy wartę, zdecydowała Krysta. Po dwie osoby na bramę, po jednej przy wodzie i przy dębie, reszta w środku. Dzieci do chat, starzy do ognia, psy luzem, kto ma nóż, niech trzyma pod matercem. Nie przy sercu. Dlaczego nie przy sercu? Spytała Dobrosława, która chciała się nauczyć wszystkiego naraz. Bo serce ma własny nóż, odparła Krysta. Nie pchaj mu drugiego.
Usiadłam pod dębem. Tam, gdzie wczoraj szczur wtulił się w mój kołnierz. Morgrim został obok pół kroku jak cień, którego nie można zgubić, ale można potrzebować. Jurand trzymał kościany nożyk nie w dłoni, w palcach, tak, by był narzędziem, nie zamiarem. Ksiądz stanął po drugiej stronie dębu, kładąc dłoń na korze. Przez chwilę wydawało się, że modlimy się do tego samego. Może tak było.
Noc naszła niebo jak woda żwir. Równo, bez huku. Pierwsza gwiazda nie zdążyła potwierdzić imienia. Przyszło chłodem, niezwykłym chłodem, który nie dotyka skóry, tylko słów. Poczułam, jak we mnie zwęża się jakaś ścieżka, którą jeszcze rano mogłam przejść bez trudu. Kruki otworzyły oczy. Psy nie szczekały. Warknęły nisko, jak ziemia, kiedy nie chce się otwierać. Jest, szepnął Jurand. Widzieliśmy go wszyscy i nikt. W cieniu bramy coś się zagęściło, nie jak dym, raczej jak tłuszcz na zamarzającej zupie. Wyszło na plac, zatrzymało się na granicy ognia, nie przekroczyło, kształt ludzki, ale nie człowiek. Kroki bez kurzu, ale zostawiające zapach, woda i żelazo, ten sam, co wtedy. Sen o krwi. W imię, zaczął ksiądz, ale dotknęłam mu nadgarstka. Nie tym imieniem, szepnęłam. Jego nie boli to, co boli nas. Podniosłam głos, nie krzyczałam, to był śpiew, ale nie melodii, raczej tonu, który pamięta kość, pieśń bez słów, którą słyszałam w wodzie o świcie. Teraz wychodziła ze mnie, z gardła, z piersi, dąb drgnął, kruki zamilkły, psy usiadły, kształt cofnął się o pół kroku, jak człowiek, którego imię ktoś wypowiedział zbyt blisko. Oddaj to, co wziąłeś. Powiedziałam po śpiewie, oczy nie są twoje, widzenie nie jest wodą. Kształt poruszył się nie tak, jak poruszają się ludzie, nie od mięśni. To był ruch rzeczy, którym zabrano ciężar. Zobaczyłam w powietrzu coś jak dwie małe, wilgotne perły nie spadły, zawisły. Tu wskazałam dłonią gniazdo, które zrobiliśmy, tu połóż. Perły oczy opadły na gałązki, w gnieździe zrobiło się ciężko i prawdziwie. W powietrzu zapachniało rdzą, kształt drgnął jeszcze raz, jakby chciał coś zabrać ze sobą. Może imię, może dźwięk. I cofnął się. Wtedy kruki krzyknęły, ale nie groźnie, bardziej jak ludzie, gdy widzą, że dzieje się coś zgodnie z ich rachunkami. Odejdź, powiedział Morgrim spokojnie, stając pół kroku przede mną. Nie chcę cię poznawać, nie dziś. Kształt zmalał, jak zmniejsza się koszula w zimnej wodzie. Wszedł w cień bramy i rozlał się tam, wrócił w belki, w których zawsze był. To nie koniec, rzekł ksiądz. Cicho. Nigdy nie jest, odpowiedziałam. Jurand wziął gniazdo w dłonie tak ostrożnie, jakby trzymał noworodka, oczy leżały wśród gałązek. Bez właściciela, ale już nie obce, kruk ze srebrną blizną pochylił głowę, jakby liczył je swoim własnym sposobem. Jutro, powiedziała Krysta, jutro poszukamy ciała, któremu oddać to, co dla niego. Albo zrobimy z nich widzenie, które przywróci imię, dodał Jurand, bo oczy pamiętają, nawet gdy już nic nie ma.
Usiadłam, a we mnie drżała jeszcze pieśń bez słów. Morgrim stanął obok blisko, ale nie dotykał. Ksiądz odszedł o krok, kładąc dłoń na piersi, jakby chciał uspokoić serce, które zobaczyło coś, czego jego słowa nie znały. Kruki składały skrzydła, psy oddychały głęboko, jak po biegu dąb znów był drzewem gród Ciemnogniew, brzuch świata zassał powietrze i wypuścił je równiej. Gniazdo kruków, szepnęłam, teraz w nas. I wiedziałam, że tej nocy nie zwolni warta, ani ta na wałach, ani ta w sercu. Wiedziałam też, że kiedy jutro przyjdzie ich liczyć, posłańców, wilki, kroki bez śladów, będę musiała mówić więcej niż dotąd, bo pieśń znalazła miejsce, a to zawsze znaczy poczęcie. Na sznurku szyi kościany krążek był ciepły. To znaczy, że świat odpowiedział. A jeśli świat odpowiada, rozmowa będzie długa i krwawa.
Ta ziemia mówi we mnie jak krew, jak chleb, jak sól. Jej rzeki niosą imię, gdy w gardle milknie ból. Gdy mgła i cień się schodzą i zamykają krąg, ja stanę.